Hej, cześć, witajcie, z tej strony Calak i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Fortnite, a ze mną jest Kacper.
Siema.
I myślę, że sobie taktycznie polecimy tutaj. I dzisiaj jest jeden z pierwszych odcinków z głosem. A raczej pierwszy odcinek. Jeszcze pewnie będzie.
No.
Teraz będą się same filmy z głosem pokazywać, ale tylko jeden chyba się nie pokaże z głosem, bo ja go mam nagrany na zapas ten odcinek, więc no niestety nie będzie z głosem. No ale przejdźmy już do odcinka. Dzisiaj robimy sobie
Easy win.
no easy win. I tak, i pierwsze moje, robię dwie rzeczy na kanale. Do 15 subskrypcji do końca miesiąca to jest nowa seria na kanale. Ale jak kto pierwszy napisze w komentarzu pod tym odcinkiem, to go dodaję do znajomych.
No to grubo.
Fortnite. No, ale musicie zostawić subskrypcję, bo ja widzę, kto zostawił subskrypcję i lajka, więc jak zostawicie
Ja zostawiłem.
Tak, ale ja nie... Jak dostanę jakiś komentarz od mojego kolegi, to po prostu on się nie zalicza, bo mojego kolegę na pewno dodam, ale jak jakaś osoba nieznajoma, która mnie subskrybuje, wyśle komentarz, to ją dodaję. Tylko ten komentarz musi być z nickiem do gry.
Tak.
No bo tak to nie będę wiedzieć, jak się nazywasz, więc...
Ej, zobacz co mam. Ej, zobacz co mam. Snajper.
Co już?
No.
Czyli już byłeś już na dole. Zostawiłeś mi coś?
No. Ja przed rokiem byłem. No nie wiem.
A zostawił?
Jest, dobra.
Widzę, że mi nic nie zostawiłeś. Kompletnie.
Bo to była snajperka i...
Ja mam tylko jeden zielony karabin.
No dobra, to sobie weź. Wszędzie się już dostałeś, do skrytek też tajnych. A na górze byłeś?
Gdzie na górze? Nie, na górze mnie jeszcze nie było.
No tu no. To ja biorę z góry itemy. Bo ja nie mam nic prawie, że.
Z góry nie wiem. Znaczy na samej górze to wziąłem.
A, no, ale jeszcze jest jeden na górze.
Ale tu masz, patrz, ale tu masz.
Jeszcze jeden jest na górze, nie wiem, czy wziąłeś.
Czy ty naprawdę nie umiesz budować?
Umiem budować, ale tak już zbudowałem. To ty strzeliłeś?
O, patrz, jaki masz epic, tak. Patrz, jaki masz na początek.
Już mam zielone.
A zielony już masz?
Tutaj w ogóle coś jest? Bo ja tu nigdy nie byłem. Kompletnie. Pff. Widzę, że ty no, w tamtym pokoju nic nie jest, więc zawsze zapominałem tam wchodzić.
Tak, nigdy nie było.
O, i tu jest skrzyneczka właśnie. No i fioletowa, no i bum. Cyk, cyk.
Bum, szakalaka, bum, szakalaka.
Tak zrobię. Zrobię to.
No.
Granat.
40 zł.
A co? 40 zł.
A nie nic.
O fałdolce ci chodzi?
A nie, bo dostałem od wujka 40 zł.
A. To tak nierówno, bo jak ja dostaję, to 50 albo 100. No ale nie, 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 ja to będę musiał wyciąć. Ale nie wiem, czy to zrobię. Bo nie gadamy tutaj o forsach na tym odcinku, tylko o grze. Czyli nic się nie stało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję. No i tak. Ej, a w ogóle mam twoją strzelbę taktyczną fioletową. Tak.
No.
Ile już? A, 50 graczy. Tak szybko?
Dobra. Co?
50 graczy zostało już.
To są, wiesz, to są bambiki.
No. No ja nagrywam wam, widzowie. No trochę już grałem, no. Kilka dni próbowałem sobie zobaczyć, jak ta gra wygląda, ale się zdecydowałem, że wam nagram coś. Na przykład, że wlecę sobie łódką na to, strzelę se. A w ogóle wiesz, jak łódką na ziemię wlecisz, znaczy na ląd, to ci bierze HP ten od łódki.
Fajnie.
Nie, to. Zdawało mi się, pytałem się, czy bierze ci od łódki bierze HP, jak łódka jest na lądzie.
No.
Ej, ale jak w niej nie siedzę, a jest na lądzie, to już się nie psuje. Ciekawe.
No.
Ja lecę po skrzynię, bo tu gdzieś powinno być.
A tu jakiś...
Nie widzę. Na szczęście w strefie. Płynę z prądem rzeki. A tu jest już. A, to tu już jest.
Ej, coś fajnego tam jest?
No jest apteczkownica, więc to jest fajne. To jest fajne. O nie, tu ktoś jest. A nie, to ty.
<laughs> Ej, to jest takie...
Raz. I dwa. Mam same fioletowe rzeczy w ekwipunku. I jeden do skakania, bo fioletowe jest to do lecz.
Dobra, siema.
No, jaki typ?
<laughs>
No chodź tu. No ja nie mogę, no.
I właśnie jak dołączycie, to będzie fajna gra.
To to jest za Herobrine Tank? O, dobrze. Jeszcze sam sobie zepsujesz tą łódkę tym czymś. Nie umiesz sterować.
No na pewno.
To na serio? Ej, ale co na serio? Ej, niby to jest fioletowa broń, ale to niby jest czerwona. To fioletowa czy czerwona? No tak, no ale i tak jakby to nie było czerwona, to by mógł kolor, to i tak by była szara, więc fajnie by było, gdyby to w Fortnite dodali. Więc pamiętajcie, robię na kanale ten challenge. Więc jak chcecie 15 subskrypcji, ej, tam piszę, do końca miesiąca, to... No nie!
Ej, tutaj i tak.
No ja nie O nie. Jak ja nie...
Wywaliłeś mnie. Czy to specjalnie robisz?
Nie, ja specjalnie chciałem tam wskoczyć. O, właśnie tak.
No, chcę nam tego tutaj, żeby nie spadło do wody. O.
Chcesz to?
Coś fajnego?
No to jest.
To.
No to co tam leży.
A, słaba ta skrzynia.
I tylko to było. To do strzelania, to coś.
Słaba.
Chcesz potkę? Bo masz...
Ej, patrz, ej, ty to widzisz? Pa. To się zlagowało.
Strefa.
Blisko ta strefa?
No, ona leci. Nie widzisz?
Aha, no to chodź. Tu. Nie?
No.
Lawa?
No, tak jak film gra. Tak samo jest w tym, jak to nazywa? Dekret? To się to nazywało? Tylko tam się tylko można tam też pływa. O, prawie. A nie, bo ja wyszedłem z tego okręgu. Dobra. Jestem już. Ej, lecimy w kosmos? Bo mam ten, to.
To dawaj.
Mam dwa razy nawet to.
O. Dasz mi jedno?
Już i tak ty będziesz też z tego korzystać. Już mam jedno i tak. Hej. Sam lecimy może.
Dobra, ja sobie tutaj. To jest mega dobre miejsce chyba.
Jak jesteście mili widzowie, to możecie mi dać jakąś lotnię albo coś.
Widzę typa. O, froja! Ej, zdedłem.
Co, leżysz? Leżysz.
Leżę. I typ. Tutaj ze snajpy mnie wziął.
Lecę tam.
Ze snajpy mnie wziął.
Ja idę ze strzelbą taktyczną czy z pompą? On jest blisko czy daleko? A blisko.
No nie, dwa typy. Dwa typy jeszcze przeszukali mnie.
O nie, słyszę helkę.
Gdzie jest? Ej!
Ja tu już jestem.
Daj mi moją kartę. Ale oni nas zabili.
O, o.
Oni są za dobrzy.
Tu jest złota broń.
O,
O nie, ja nie tym...
Ej, idziemy na tryb kreatywny.
Nie, z tego będzie inny odcinek. Jak zostawicie 5 łapek w górę, to będzie następny odcinek z Fortnite'a. Jak nie zostawicie, dopóki nie zostawicie, to nie będzie filmiku z Fortnite'a. Jak zostawicie, to od razu robię. W tamtej rundzie prawie wygrałem. Pozostało 4 typów, ale mi niestety internet przerwało. A już tak dobrze mi szło. Z niebieskiej broni wszystkich zabijałem. To tym razem w tej rundzie sobie polecimy do jakiegoś domku. Widzowie,
Haba, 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 haba.
jak gracie w Fortnite i chcecie coś mi dać, to możecie dać jakąś lotnię albo jakiegoś skina, albo obojętnie co, bo ja dopiero zaczynam i mam ten startowy skin od PlayStation Plus.
Dobra. Ej, to gdzie lecimy? Ja chyba polecę na...
Mnie nigdy tam nie było. Tam. Chyba to jest odkryte, bo tam nie byłem na tej wyspie, ale gdzieś pewnie obok byłem i to się odkryło. No ale zobaczymy za chwilę. Na mapce tak, to jest odkryte już u mnie. Nie wiem jak u ciebie.
U mnie mi jeszcze nawet nie pokazuje.
To musisz dolecieć tu.
A no, u mnie też.
Już masz to odblokowane, nie? Za 56.
I to chodź do tego domu może.
To ty leć. Właśnie tutaj będę na dachu lądować w sumie. Bo w niektórych domach nie ma wejścia na dach, ale niby na tym dachu są skrzynki.
O, moja jest niebieska.
Tak? Mam dopiero zieloną.
No, a tu jest exp w ogóle.
Tak?
To nawet dużo expa, no.
Gdzie? A tu?
Już zebrałem.
Faktycznie.
Dobra, ja wezmę, może mi jakaś snajpa poleci.
Typ, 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 typ. Ja liczę, żeby ci złota dwa.
Ej, myślisz, że mi snajpa jakaś poleci?
Liczę, żeby złota najlepiej wypadła.
Dobra.
Ja lecę do domku tego. Bo jeszcze go nie zwiedziłem do końca w sumie.
Uuu, niebieska broń.
Od razu? Tak. Tak o?
No, to jest karabin szturmowy. No.
A, bo myślałem, że już wywędkowałeś.
No właśnie wywędkowałem karabin szturmowy.
Jakbyś mógł mi dać, bo masz dwie niebieskie bronie.
Co?
Bo ty masz dwie niebieskie bronie, a ja mam jedną zieloną tylko. Ten dom jest beznadziejny.
Ej, tutaj jest dobre branie. Tutaj jest dobre branie.
Ten dom jest beznadziejny, ja tam rzucam granat.
O.
No, ale ten granat w tym domu zrobił po prostu... O, ten już zrobił jakieś... O, skrzynka i następny exp. Ej, chcesz następnego expa?
Expa? No nie, na połowie jeszcze.
Tutaj.
Może snajpa mi wypadnie.
Zaznaczyłem ci, gdzie jest, w którym miejscu jest exp.
O,
Zielony, jak coś. Ja mam w ogóle zadanie, żeby znaleźć zielony, kilka razy zielony exp.
o, zielony.
Przynajmniej, ale chyba już zrobiłem. Nie wiem. Chyba zrobiłem.
Ej, gdzie ten ek? Tu na dole?
Tu.
O, a ja już go mam zaliczonego.
A,
To mi tutaj nie pokazuje. O, bandaż.
ten
Ej, chcesz coś, prezent?
ja mam apteczkę jak coś.
No wiem, ale czy chcesz prezent?
Tak.
No to chodź. O. To cię ulecza na całe życie.
Gdzie? O, to masz pompę jak chcesz.
Uuu, pompa, dobra. No to dzięki. To ja sobie łowię rybki.
Choć polecam już lecieć stąd, bo strefa zaraz będzie.
Ale chcesz jakąś broń? Bo ci mogę wyłowić.
Wiesz co? Znalazłem sobie jakąś niebieską.
O, znowu ta ryba.
Chcesz do łódki?
Dobra, biegnę. Do łódki, no. Podjedziesz, albo...
A ja lecę jeszcze do tej chałupki małej. Tu jest skrzynka. No właśnie, no o to mi chodziło. A ten dźwięk mój... Widzowie, nie sugerujcie się moim głosem z filmu, bo to wam nic nie da, bo to w ogóle zmienia głos. To już to kiedyś testowałem i... No co zrobiłeś z łódką, odpłynęła. Ten głos jest okropny. O, i czerwona łódeczka od razu. No super.
Dobra.
Lecisz?
Tak,
Widzę, że już się trochę ją zepsułeś.
No.
A ty nie masz malowania na ten? Na łódki?
Co?
To dlaczego jak usiadłeś, to nie było malowania? Bo jak siedziałeś w niej, to nie było malowania. Miałem jakiegoś buga, bo już jej nie widziałem dwóch. Albo miałem jakiś zły. Jak chcesz, to łuk stąd. Ten. Nitro jest dziwne. Tak. Chyba...
Dobra.
Dobra, lecimy. Z buta.
A jak to ci się... Aha. Ej, no, jak to ci się tu udało wejść?
Po łódce.
No po łódce, ale ty miałeś jakiegoś buga.
Nie, ja nie miałem buga. Może ty masz laga.
Bo ja nie mogę na tą łódkę wejść.
Ja miałem buga, a ty masz laga.
O! Laga, laga.
O, tutaj masz zieloną tą pompę.
Pompę, o, to sobie zamienię. A ty masz?
Ja mam już zieloną pompę. I tutaj masz potkę jeszcze.
Dwie pompki mi dałeś?
Nie, jedną.
A. Dobra, i pompa zielona.
A tutaj jest to do ulepszania, o ile się nie mylę. Tak.
O, i granat, jej! Nie, wywaliłem się już.
Tylko przedmioty już nie...
O.
A dobra.
Ej, czemu tu jest jeden granat?
Bo ja go wyrzuciłem.
Pa jak...
O, widzę, że ominąłeś tą skrzynkę. O, moja ulubiona broń.
Ja też ją mam.
A jaki kolor?
Niebieski.
A. Na górę nie wchodzisz tego domku?
O.
No to masz. To źle. To jest.
Uuu, ale fajny wybuch.
Nie wszedłeś na górę i ominąłeś skrzynkę.
Podobał ci się?
No!
Fajny, nie? Fajne wybuchy.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz? No dobra.
Nie ma. Nie, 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 dołożyłem drewno. A ja mam w ogóle zadanie, żeby 30 razy odpalić ognisko. Ty lubisz pompy, ale ja tak niezbyt. Ja kiedyś jak strzelałem z pompy, to mi w ogóle nie szło. Jeszcze laga miałem. Ej, chodź, bo strefa tu będzie zaraz.
A. Dobra.
Tam jest furgonetka, to znaczy ciężarówka otworzona, więc tam powinna być jakaś skrzynka. No, dokładnie. Bo jak coś takiego jest, to znaczy, że coś tam jest. Tu mogę przeszukać w ogóle to. Kurde. Ja chcę zobaczyć.
Tego?
No, potka.
No nie, nie to.
Zostaw mi ten niebieski, bo to mój.
A, no dobra.
Tylko że musiałem potkę.
Niebieski to mnie nie chcę. O, teraz nie wyjdziesz. <gasps> Jak to ci się udało?
W ogóle strefa już się zmniejsza.
Ale my jesteśmy już poza strefą. Ej, chodź może do tego domku, bo tam jest ten, choinka.
A którego? A tam?
A tam może być leczarka.
Tam wszystko może być. Nieraz tam była niebieska skrzynka, więc z niebieskiej skrzynki jest większa szansa, że coś fajniejszego wypadnie.
Ej, tutaj chyba, tutaj ktoś był.
Tu już ktoś był, bo otwarte drzwi są.
No, o, ale apteczki zostawili.
No.
Też?
Chyba bandaż.
No bandaż, bandaż, niech ci będzie.
Chodź do strefy. Znaczy nie do strefy, tylko żeby być poza strefą. Takie słabe te moje itemy dzisiaj. Coś, no, przynajmniej w tej rundzie.
Dobra, to lecimy. Ej, gdzie idziemy?
Na razie idziemy poza strefę. Albo chodź do tego domku, bo tutaj widzę, że są zamknięte drzwi i tam są jakieś itemy. O, właśnie. No, co jest?
O, granat.
O, tutaj masz dużą miksturkę, zaznaczyłem ci.
Yeah. O, dużą miksturę, no i pięknie. Ten karabin szturmowy jest mój, ja nie wiem.
No ja go tam zostawiłem już. Oho, ho, ho.
Coś tam jest?
Nie. Chodź tu.
Ej, no co to? Ja! Co ty masz z tym?
Aha. Sam tak robiłeś?
Jesteś od tego uzależniony. O, ale będzie boom, ale będzie boom.
Ja tu jestem w tym.
Ej, co ty?
Wybuchłeś. Magiczne wejście.
Zginął. Ej, a coś na górze? O!
O, bandażownica.
Mam tą. Patrz. Bandażownica.
Ej, PPD.
Ej, pa!
A właśnie się przyda.
Typ strzela.
Gdzie on?
No właśnie tam. Tam gdzieś.
Strefa.
No,
On też nie jest w strefie.
o nie. O, widzę typa. Widzę typa.
Strefa. Ja też go widzę.
O, tu jest.
On się też...
Siema.
Ej, ulecz mnie.
Nie.
A nie, bo to nie bandażownicą, bo ja mam spotki.
Dobra, dobra, dobra. I co ten typ tak spami cały czas?
Chodź tu, typie.
Ło! Ile go porobiłeś? Ej, to było mocne, na serio.
No, ja sobie wezmę tą broń z tego powodu.
Dobra.
Ej, co? A, bo to jest tak. To działa. Dobra. Ej, chodź, strefa.
Strefa. Ej, uleczyć cię?
Nas goni.
Czy masz całe?
Mam całe, tylko że mam 70 tego. Ej, tutaj ktoś umarł już. I tam jest fioletowa broń. Dobrze.
Ale i tak w sumie nie miałem za co zamienić.
Strefa nadal nas goni. Ale no fioletowa broń, no.
Zaznaczona.
Ale to było epickie, jak go <laughs> przyciągnąłem tym. To było złe aż.
Dobra, ja sobie biegnę.
Ja też.
No nie, już mi się skończył budulec.
Już?
O nie, strefa!
To już jest końcówka.
Strefa, strefa. Gdzie? Aha, no ty jesteś bliżej. O, jakbyś zginął, nie?
I to tutaj jest do odradzania.
To tutaj mamy auto, to ja zaznaczę.
I tak będzie ci... Ej, co jest? No nie mogę podskoczyć, bo miałem lagi.
Jak?
No miałem...
Strefa!
Ja mam... Chodź, bo tu już jest następne to.
Chodź, gdzie to A tutaj skrzynka pewnie.
No tutaj jest auto do zniszczenia.
Może już był, ale nie, nie było tu.
Ja sobie w ogóle wszystko wezmę po 150, żeby było. Nie? I już mam wszystko po 150. Mam 223 drewna, 194 cegieł i 157.
I dobra, ja sobie ten... Ja potkę sobie wypiję.
Więc pamiętajcie, zostawcie subka, napiszcie komentarz. No. I będziecie może mieć szansę być moim znajomym w grze. Oczywiście w grze. O, exp.
Tak, i jak będziecie nas
Jak będzie się... No, jak będzie...
zablokujemy.
No. W ogóle ja mam jakiegoś widza z Anglii jednego.
Ten Paweł, pamięta... Nie, nie pamiętacie, ale Paweł właśnie nas wyzywał od bambusa.
Akurat to nie był widz, a kolega.
No tak, kolega. Wróg. Chyba wróg, chciałem powiedzieć, nie?
Były kolega.
No, były kolega.
O, tam jest ten helikopter.
Wiecie?
Tam. No,
A nie masz snajperki?
nie mam snajperki. To nie jest snajperka, tylko to jest to. Karabin szturmowy, krótka seria. Czekaj. To nas zabuduje.
Ej, kurde, patrz. Oni mają snajperkę, oni mają snajperkę. To był ten strzał od snajperki. Weź uważaj, bo ze snajpy ciebie wezmą na hita.
Spokojnie. Jest dach, więc oni niezbyt będą mieli... Ale ja mam 70 ochron.
Ej, patrz, ja zrobię takie coś.
Ej, zobacz, jak epicko stąd widać wszystko.
Ale patrz.
Jak tutaj się to możesz się tak wychylić i widzieć, co tam jest, a oni w ciebie nie strzelają.
Ej, oni ze snajpy na nas strzelą. Oni są dobrymi graczami.
Ja tam widzę, że oni sobie tam wieżę budują. A może zniszczymy im dół wieży, to się zepsują. Widzę, że nam drzwi zrobiłeś.
Ej, weź tutaj zabuduj. O, faktycznie, patrz. Ej, gdzie oni? Gdzie to są?
Ale nie tak. Co?
To są w Rosji.
Oni tutaj mają helikopter.
Mówiłem, że nie ładnie.
A jeden ma rakietnicę pewnie. No niszcz, niszcz, niszcz. Nie, nie, nie. Mają już mało życia. Ach, nie.
Ała! Ała! Co mnie tak wali?
Dostałeś? Lecz się, lecz się.
Ej, to 1 HP. Weź tam wbijaj.
Mam 23 ochrony. <gasps> Leżę. Duszą. O nie.
O nie! Oni mieli tą ulepszoną broń.
Dobra.
Ej, to może teraz idziemy na tryb kreatywny?
No to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Ej, idziemy na tryb kreatywny? Halo!
No chwila.
Subskrypcja, idziemy na tryb kreatywny?
Czekaj, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. A ja się w tym czasie z wami żegnam. Na razie.
Ja też!
No i pa!
Siema!